Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Goodgame Empire. Eee, tak jak mówiłem, e, miał być odcinek osobno z Nomada, osobno z inwazji Berimond, więc dziś robimy odcinek z inwazji Nomada. Tak jak widzicie, już dwa ataki lecą w tej chwili na dwa obozy. Mam tyle wojska, że stwierdziłem, że będę puszczał dwa ataki naraz. Dowódcą pierwszym, czyli Tysonem, i dowódcą drugim, czyli dowódcą o nazwie Sado. I przy okazji, jeżeli już jesteśmy w dowódcach, to yy, dostałem kolejną prośbę, aby dowódca numer sześć nazywał się nikiem Lord Piotr zero osiem. Pozdrawiam serdecznie. Chciałeś mieć swojego dowódcę, więc będziesz go mieć. Proszę bardzo. Dowódca szósty jest dowódcą twoim. Okej. Mamy sześć nazwanych dowódców. Zostało miejsce dla trzech, póki co oczywiście, także zachęcam do dawania pomysłów. No i my teraz czekamy na, na atak na Nomada. Trochę tych ataków już popuszczałem dzisiaj. Mamy sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty ósmy poziom. Zaczynałem na sześćdziesiątym. Tu mam sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty drugi, więc troszkę niższe poziomy, ale to nic, ja to wszystko wyekspię. No i jakie nagrody w tej chwili powpadały? Już wam pokazuję. Trochę tych nagród wpadło, głównie, głównie nagrody zdobywałem jednak z inwazji Berimond, z sojuszowych nagród, no nie? Ale do tego dojdziemy później. Jeśli chodzi o Nomada, zdobyłem pięćset osiemdziesiąt punktów czana póki co, no nie? Tych tabliczek. Więc wpadło troszkę pomijaczy, trochę wojska. No i teraz celuję głównie, żeby zdobyć jeszcze te, te pomijacze, bo do rozbudowy ogólnie teraz zamku będę potrzebował. Zamierzam sobie gospodarstwa przyspieszyć trochę, no i może wieżę mi się uda trochę też zrobić tych wież, bo na trójkę już muszę te wieże robić, także troszkę czasu zejdzie. I właśnie wszedł pierwszy atak. Zobaczmy sobie. Straty tylko siedem, sześćdziesiąt tabliczek, super, dlatego że dałem te tarcze, co dają bonus do tabliczek. Atak typowo, skrzydło front, straty dwa, jeden, cztery na, na, dziedzin, na dziedzińcu, także, także straty praktycznie zerowe. Dałem w pierwszej fali dystans, w drugiej fali wręcz. No i myślę, że poszło, poszło całkiem dobrze. Ok, no i tutaj Tyson był. Teraz czekamy na drugiego bohatera. No i nagroda wpadła kolejna. Subcio. Misji nie mam, nie ma co wykonywać tych misji, póki co nie ma żadnych fajnych nagród. A drugi atak? Uuu, no tu straty były ogromne. Ale dlaczego?
Też w pierwszej fali dałem dystans, w drugiej wręcz. No ale dałem moment. A, okej, za mało osłon było. Okej, bo było pokazane na murach sto dwadzieścia cztery, sto dziewiętnaście, no nie? Więc trzeba było sto dwadzieścia zbić. Ale jednak yy, nie widziałem ze zwiadu tych, tych, tych strzał botkin, no nie? Nie widziałem, bo nie puszczam sto procent precyzji, bo muszę sobie dobić jeszcze te tawerny, no nie? Więc spokojnie. No okej, no tu były straty większe, ale, ale to spokojnie. Tych, tych żołnierzy na razie tyle przybywa, że ja tego znowu nie wykarmię. Także póki co opuśćmy sobie taki zwiad i atakujmy teraz kolejno pozostałe tamte dwa, dwa obozy. Teraz chcę właśnie tak puszczać po dwa ataki, żeby coś się działo, żeby było ciekawie. Dobra, jedziemy tu. A co? Pojedźmy tu i teraz tak. O, tarcze, no już mało mi tych tarcz zostało drewnianych, bardzo mało. Tu jest sto osiemdziesiąt, to muszę dać osiemnaście? Nie, a, bo to dwadzieścia, okej. To osiem. A nawet dziewięć. Liczyć nie umiem, okej. Teraz jest w porządku. Tarany dajemy sobie wydarzeniowe, tak samo drabinki. Po jednej, zawsze jakiś tam bonus do tabliczek będzie, no nie? No i w drugiej fali dajemy sobie wręcz. Wiem, że powinno się atakować samym dystansem, ale jako że mam tyle tych żołnierzy, to niech, niech, niech idzie trochę tego wręcza też na drugą falę. Okej. Wszystko jest. Dajemy atak. Skupmy się na kamieniu, bo mam, mało kamienia mamy. No i lecimy. Kolejny atak w takim razie. Bohater Sado. Środek. I prawa strona, bo tam jest mniej maszynek chyba. Znaczy nawet na pewno nie ma żadnych maszynek, no nie? Więc spokoj. Teraz tak. Tu trzydzieści cztery, tu dwadzieścia cztery, trzy tarany, tutaj dwa, tutaj też dwa. Subcio, no i na drugą falę. Wiem, że nie trzeba, ale to żeby trochę mniejsze straty może były. Dajemy sobie trochę tego wręcza. Niech on troszkę też powalczy. I puszczamy, skup się na kamieniu i okej. Jak pewnie też widzicie, udało mi się wbić trzydziesty piąty poziom. A co za tym idzie? Mogłem odblokować sobie Archipelag Sztormów. Także mam zamek na archipelagu. Widzę, że nasi gracze mają tysiąc dwieście łącznie punktów ładunku w tej chwili. Ja bym chciał bardzo, żebyśmy co miesiąc robili przynajmniej pięć tysięcy punktów, bo za pięć tysięcy punktów jest ta pierwsza nagroda sojuszowa, no nie? dwadzieścia pięć tysięcy rubinów za pięć tysięcy punktów, więc, więc fajnie by było, spoko. Więc postaramy się to wbić. No i oczywiście mój sojusz to jest taki kozak, tacy, tacy po prostu... No takie wariaty są u nas w sojuszu, że tyle powpłacali surowców przez ostatnie dni, że to jest masakra, naprawdę. No i dzięki tym wpłatom udało nam się oficjalnie stworzyć... Czy to się wchodzi? Nie wiem, ale oficjalnie już udało nam się stworzyć dom szlachecki. Eee, tylko gdzie tutaj są opcje tego domu szlacheckiego, bo nie wiem do końca. Jak wiecie, to możecie mi powiedzieć, gdzie tu się wchodzi w dom szlachecki, ale pokażę wam ee, nasze herby, no nie? Tylko nie tak, to może muszę wejść tu. Jak to się sprawdzało? Kurczę, nie, nie ogarniam trochę teraz. W każdym razie właśnie stworzyliśmy dom szlachecki. Mamy taki herb. Yy, a już wiem, co zrobię. Kliknę sobie na jednego z moich i... O! Kliknęliśmy na Amazing Livie. I taki właśnie herb stworzyłem, biało-niebiesko-szary z czarną kuszą na środku. I to jest herb sojuszu Uruk-hai. Tak, myślę, że całkiem epicko to wygląda i całkiem epicko brzmi. Więc ja jestem zadowolony i jeszcze raz z całego serca chcę podziękować wszystkim naprawdę członkom sojuszu, którzy w najmniejszym nawet stopniu przyczynili się do tego, by w tak szybkim tempie udało nam się założyć ten dom szlachecki, ponieważ no na tym koncie gram raptem, nie wiem, dwa tygodnie niecałe chyba, więc więc no w dwa tygodnie po utworzeniu sojuszu już mieć dom szlachecki, no to jest, powiem wam, kozak, naprawdę, jesteście wielcy, jesteście najlepsi, super mi się z wami gra i mam nadzieję, że wspólnie będziemy również zdobywać kolejne kamienie milowe w tej grze. I naprawdę jesteście mega, mega świetni, super mi się z wami gra. Yy, Okej, jeden obóz zwiady nie wszedł, ale to nic. Robimy kolejnego zwiada.
Jak już będę miał te tawerny ulepszone, to wtedy nie będzie, myślę, kłopotów już z tymi, z tymi zwiadami i będzie git. Ale póki co troszkę się po-, pomęczymy, bo chcę sobie um, ulepszyć, no co, no te gospodarstwa teraz w pierwszej kolejności, no nie? Tym bym się chciał zająć. Ulepszmy sobie trochę tych słabszych gospodarstw. Niech tu się ulepsza na razie. Ja poza odcinkiem sobie je trochę poprzyspieszam, trochę wieżę może. Więc jak y, dostaniecie potem odcinek z Berimondu tylko, no to wtedy może jakąś zmianę zobaczycie. No nie, jeśli chodzi o Berimond natomiast, no to udało mi się póki co zdobyć, ja wiem ile. Atakuję głównie czerwonych, więc mam tysiąc pięćset czterdzieści punktów reputacji. No i zdobyłem całą jedną stronę nagród, zacząłem drugą stronę. No i jeśli chodzi o tytuły rycerskie, no to udało mi się zdobyć Zapalonego. I ja wiem, że najważniejszy tytuł jest Awanturnik, żeby można było cesarskich werbować. To jest najważniejsza jednostka, e, jaką można werbować, ponieważ po pierwsze nie trzeba mieć ulepszonego baraku, w sensie koszarów na jakiś tam poziom. Po drugie, no oni są chyba, oni są drodzy, ale są silni, bo mają tam ponad sto chyba, grubo ponad sto siły ataku, no i głównie nimi się właśnie atakuje nomadów, samurajów i tak dalej, no nie? Wszystkie ataki dystansowe głównie się cesarskimi robi, no bo akurat są najsilniejszą jednostką, jaką można chyba, wydaje mi się, rekrutować w koszarach. No i myślę, że poziom awanturnika jest najważniejszy do zdobycia. Czy mi się uda go zdobyć? Wątpię. Na pewno nie w tej inwazji, ale jak będę miał trochę wyższy poziom, to w następnych eventach myślę, że już będzie spoko. Mamy kolejne nagrody, widzę, że sojusz ostro ciśnie. No i myślę, że też będzie lepiej wpadało wtedy te punkty rycerskości, jeżeli będzie te standardowe wydarzenie inwazji Berimondu, ale na Berimondzie, no nie, nie na Zielonym, tylko w Osobnym Królestwie. Teraz akurat, akurat jest na Zielonym, ale to akurat nie przeszkadza jakoś szczególnie. Na pewno jak będzie wydarzenie Berimond na Berimondzie, to też zrobimy specjalny odcinek z Berimondu i będę puszczał wtedy też te ataki tam na te wieże, bo tam dużo rubinów wpada, chociaż kiedyś wpadało jeszcze więcej, ale oczywiście Goodgame Studios musiało ograniczyć chyba o połowę zdobywanie tych rubinów, bo stwierdzili, że gracze tych rubinów <laughs> zdobywają za dużo i za mało ich kupują. No a to ma być zachęta, czy zachęta, może raczej zmuszenie graczy, żeby, żeby kupowali te rubiny, także ostatnio, znaczy ostatnio, no to już było Dwa lata temu chyba? Więc to kupa czasu, no nie? Ale pamiętam, że coś takiego było, no i niestety od tamtej pory Goodgame Studio widać, że strasznie idzie na kasę po prostu. No i teraz bez wydawania kasy w tą grę tak naprawdę żadnej topki nie da się zrobić. No ja tak jak mówię, no ja za dużo kasy raczej nie zamierzam wydawać. Być może raz kupię rubiny te najmniej warte tylko po to, by być w sta-, by móc kręcić kołem fortuny w trybie pro. Bo żeby to robić, trzeba choć raz kupić rubiny, no nie? Ale to w przyszłości. A uwaga, kolejny atak wszedł. Yy, od razu puszczamy zwiada. I sprawdzamy. Raporcik, uwaga, straty osiem, malutko, czterdzieści trzy tabliczki, szczegóły. Yy, super, małe straty, malutkie straty i na dziedzińcu poszło też idealnie, super. Więc Tyson cztery super dowódca, jak na ten czas, naprawdę. Wszedł drugi atak. Jakie straty będą w tym ataku? Też małe, tylko szesnaście, ok, więc tam były duże w tym ataku, ponieważ nie zbiliśmy obrony dystansowej, ale to nic. Straciliśmy osiem na, na froncie, jednego na skrzydle, siedem na dziedzińcu, straty małe, ok. Sado też się spisał, więc super, o, widzę, że kolejny zwiat nie wszedł, ale to nic, pomalutku. Ok, puszczamy, puszczamy. Czekamy, aż wrócą i puszczamy kolejne ataki. I w międzyczasie, jak będziemy czekać, aż dojdą, to postaram się ocenić na szybko dwa zamki, ponieważ dostałem kolejne prośby od graczy, od Przemysława zero osiem, aby ocenić mu zamek główny i post Maranna oraz zamek Car Hyksa. Taką nazwę dostałem, więc sobie zaraz to ogarniemy na spokojnie. Kolejny zwiat nie wszedł, no super po prostu, ale dobra, to nic. Puszczamy atak na sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Tyson cztery. Idziesz standardowo zawsze na środek. I na którą stronę? Na tą stronę, bo tu jest więcej dystansu, więc więcej go zbijemy. Okej. No ja coś ciężko widzę te, te tarcze, bo one mi się dzisiaj skończą. Po odcinku zakładam, że zaraz mi te tarcze się skończą. Puszczę jeszcze ze trzy ataki na, na rubinowych tarczach, no i co? No, no i koniec z tarczami. Ja tam produkuję cały czas te tarcze, no nie? Uzbierałem tysiąc trzysta tarcz w ciągu wydarzenia kruków. Przygotowywałem się, uzbierałem tysiąc trzysta tarcz. Wiem, że to jest mało tarcz, a tych tarcz powinienem mieć z dziesięć tysięcy co najmniej, jeżeli bym chciał tak na poważnie <laughs> brać udział w tym nomadzie.
No, no ale cóż. Jak nabijemy sobie warsztat oblężniczy na trójkę, to wtedy po pierwsze będzie się szybciej robiło, no i po drugie też może będę w stanie jakoś więcej tego robić. Tak samo powinienem oczywiście na posterunkach produkować. Ja sobie z tego zdaję sprawę. Aczkolwiek póki co surowce z posterunków staram się przeznaczać na rozbudowę, no nie? No bo to też jest bardzo ważne. Na gospodarstwa, no i na inne rzeczy, żeby te posterunki też jako tako się rozwijały. No i cóż, jak tak wyjdziemy na prostą całkowicie z rozbudową, to dopiero wtedy, myślę, zaczniemy tak już na poważnie produkować te tarcze we wszystkich naszych zamkach, wszystkich trzech. A póki co zróbmy sobie jeszcze zwiat. No i na szybko w takim razie lećmy. Przemysław zero osiem. Prosiłeś mnie o ocenę zamku, więc już do ciebie wchodzę. I ocenimy sobie szybciutko twój zameczek. Ty masz chyba osiemsetny legendarny, o ile pamiętam, więc no panie spichlerzy, to ty masz nawet nie wiem ile. Z trzydzieści, nie no trzydzieści może nie, ale dwadzieścia ponad będziesz miał. Poziomy tych spichlerzy, no takie dwadzieścia, tu są jedynki, dwudziesty, trzydziesty, no to chyba najważniejsze są już maksymalnie wyekspione. Cieplarnia, poziom dwudziesty, super, wieża obserwacyjna na szóstce, nieźle. Piekarnia na siódemce, no to jeszcze tylko musisz dobić ósemkę i będzie git. Sala legend maksymalnie wykokszona, widzę. E, jeśli chodzi o... to nawet remizę masz, o panie, ładnie. Mistrz budowniczy na poziomie siódmym. E, stajni nie widzę, powiem ci. E, powiem ci, że jestem ślepy i nie widzę twoich stajni, ale zakładam, że masz stajnię na trójce. Albo na dwójce co najmniej. Tu masz cytadelę. Młyn na szóstce, czyli chyba maksymalnie. Nie no, ja jestem ślepy i nie widzę tej, nie widzę stajni. Ładne dekoracje w ogóle masz, podobają mi się. Eee, eee, no cóż, e, nie wiem, gdzieś mi się te... O, szpital na szóstce też super. No a stajnie mi się gdzieś, nie wiem, zawieruszyły mi się po prostu.
Ładny wygląd warowni masz. Ładny. Dobra, nie wiem, sorry, ale nie widzę tych stajni, ale myślę, że na dwójce albo na trójce, nie, na trójce raczej masz stajnię, no nie? Jeżeli tak, to, to naprawdę masz już super. I chciałeś jeszcze postmaranna, tak? To chyba będzie... Maranna, Boże, co ja napisałem? <laughs> Postmoranon! Wiedziałem, że coś mi nie pasuje. Postmaranna, Boże. Moranon. Widzę, że też kolejny fan tutaj e, twórczości Tolkiena, więc też pozdrawiam serdecznie, widzę. Uniwersum Gwiazd... Boże, Gwiezdnych Wojen, Marek. E, chodziło mi oczywiście o Władcę Pierścieni. Uniwersum Władcy Pierścieni jest naprawdę genialne. Widzę, że też ci się te nazwy podobają, więc super. No, tu od razu widzę, że stajnie na trójeczce, na trójeczce są, więc zakładam, że w głównym zamku też masz na trójeczce, tylko jestem ślepy. O, i piekarnię na ósemce masz na posterunku, ładnie. Widzę, że tutaj chyba głównie trzymasz ofa. Obserwacyjna na jedynce, spoko. Na posterunku chyba nie trzeba je tak rozwijać, aczkolwiek też może się przydać. Ale najważniejsze, że masz, że masz piekarnię na ósemce, no i stajnię na ósemce, posterunków, a czy posterunków spichlerzy masz dużo też. No i maksymalnie wykokszone te ważniejsze. Dekoracje super, więc naprawdę, naprawdę tylko dobij jeszcze piekarnię na ósemce na głównym i nie będzie się już do czego przyczepić, no nie? Będzie wszystko ok. I kolejny zamek. Car Hy... Hy... Hyksa, tak? Tak. Okej. Hyksania, nazwa zamku, bardzo ładna. Poziom siedemdziesiąty, legendarny sześćdziesiąty szósty, okej, czyli dopiero wszedłeś w te poziomy legendarne, albo weszłaś, bo nie wiem, kim jesteś. W każdym bądź razie już, już sobie zobaczymy, jak to wygląda u ciebie. No cóż, widzę, że też dekoracje masz ładne. Młyn na trójeczce, więc jak tylko będziesz miał możliwość ulepszania do czwórki, to ulepszaj. Piekarnia na piątce nieźle, staraj się ją nabić do ósemki jak najszybciej. Tawerna tu już jest piąta, tutaj są dwie trzecie w porządku, kamieniarze, drwale, spichlerze na trójeczce, dwójeczce, więc też się ulepszaj, jak będziesz tylko w stanie. Czy tam jest? Nie, to są wartownie. A jeśli chodzi znowu o ten, o stajnię, to co? To gdzie są stajnie? Znowu tych stajni nie widzę, jestem ślepy chyba.
Wartownia, wartownia, plac budowy, tu jest Technikus, ten nowy budynek. Szpital na jedynce widzę. A to szpital to tam mniejsza z tym, chociaż ja chyba nawet na piątce czy na szóstce miałem ten... Boże, ja się nie mogę wysłowić. Na szóstce miałem ten szpital chyba. Także, także, no to to nie ma konieczności, ale jakbyś chciał, to spokojnie do trójki możesz sobie nabić. A, tu są stajnie. Dobra, jestem ślepy, okej. Na wierzchu. Na drugim poziomie. Nie najgorzej, dobrze, dobrze. Postaraj się teraz w pierwszej kolejności nazbierać rubiny, żeby piekarnię do ósemki dobić, no i potem jak już zostaną ci rubinki, to wbijaj stajnię, a potem postaraj się jeszcze na posterunkach yy, też ulepszać piekarnię, no i już naprawdę będzie kozak. No i ładne te dekoracje, dużo miejsca zajmują, także, także to najważniejsze, że produkcję masz dość dużą. Ok, jak tam nasze ataki? Widzę, że jeszcze nie doszły, a ataki widzę, że a czy zwiady nie, nie powchodziły żadne. No to już jest pech. Totalny. Żadne zwiady nie wchodzą. O, jeszcze mi się gra ścina, super. Dobra, puśćmy te zwiady szybciutko. Myślę, że poczekamy tylko do końca ataku i sprawdzimy sobie raporcik i na tym zakończymy odcinek z tego Nomada. Ja postaram się jeszcze oczywiście ataki puszczać, więcej nagród zebrać. Jak będziemy cisnąć w następnym odcinku z kolei Berimond, to, to wtedy trochę pokażę wam może, ile udało mi się tych punktów zebrać, ile nagród powpadało i tak dalej. No, a Berimond też ciekawe wydarzenie. Ja głównie teraz, tak jak mówię, atakowałem czerwonych, więc, yy, więc będziemy sobie cisnąć czerwonych. Ok, skrzynie, skrzynki Chana wpadły, sprawdźmy raporcik. Strat jedenaście, czterdzieści cztery tabliczki. Straty dwa, yy, dwóch demonicznych na froncie, czterech na skrzydle. Subcio, no i na dziedzińcu, no to praktycznie zerowe straty, super. Jest git, jeszcze tylko czekamy na y, atak, aż Sado wejdzie. Już za chwilkę wchodzi, uwaga, czekamy na raporcik i będziemy oglądać. Ok, wszedł. trzydzieści pięć, trochę większe straty i teraz pytanko dlaczego? Ponieważ... Nie no, zbiłem tutaj wszystko, więc po prostu dlatego, że chyba dużo ich było, a on jest słabszy w dystansie. Tak, ma trzydzieści dwa procent siły dystansowej, Tyson ma osiemdziesiąt procent, więc stąd ta różnica, zakładam. Ale straty dopuszczalne, na skrzydle tylko czterech, na dziedzińcu też tylko ośmiu.
Więc spoczko, tabliczek wpadło sporo, fajne ciuszki. Ja potem te ciuszki wszystkie będę przetapiał na legendarne, no i będziemy wtedy kompletować i dowódców, i kasztelanów, także będzie co robić. Okej, myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Na koniec jeszcze sobie tylko puśćmy zwiad na szybko. No i cóż, ja będę jeszcze poza odcinkiem atakował tych nomadów. Eee, Potem wam pokażę znowu, ile, ile punktów udało mi się nabić. No i w następnym odcinku skupimy się z kolei stricte tylko na Berimondzie. A póki co, wielkie dzięki wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.